Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie. Case Dropik, wejdźcie sobie na case dropa, casedrop.com lub po prostu link w opisie, tam macie pierwszy link, sobie wbijcie. Wejdźcie sobie z linku, to nie musicie wpisywać kodu, jak po prostu ktoś nie ma jak wejść z linku, to wpiszcie sobie mój kodzik ty o my a s s y ty, bo wpisując ten kodzik dostajecie za darmo bonusik i jakąś tam skrzyneczkę, chyba tam silverka, jakoś tak to wygląda teraz. No i słuchajcie, i w poprzednim odcinku testowaliśmy skrzynki Zeus versus Hades. Dzisiaj chciałbym sobie przetestować skrzynki broni, ponieważ no jak wiecie, skrzynek broni nie za często się otwierało, a teraz są te skrzynki ulepszone po prostu, ładne grafiki są dodane. No i też widzę, że naprawdę spoko procenty są, bo mamy aż 3% na skina za 150 zł, więc to jest naprawdę super. Skrzynka Glock 18, będziemy sobie po kolei lecieć. Glock 18, no czy z Gloczka coś fajnego wleci? No tak średnio bym powiedział, 40 groszy. Weźmy sobie jeszcze trzy takie skrzynki, bo ona w miarę kosztuje. No i słuchajcie, tym razem 60 zł nam wypadło, więc dwie dyszki zarobione mamy. No skrzynki broni fajnie, fajnie oddają, fajne grafiki. 13 zł sobie otwórzmy. Skrzyneczka kolejna P90. No i leci nam P90 za 7 zł. Też nie ma tragedii, słuchajcie. Będziemy tak 4 skrzynki sobie otwierać. 8 zł, tu fajne wyleciało za piątkę. No teraz trochę zabrało. No na razie Glock, tutaj koberka się najlepiej ten prezentuje, nie? Kolejna skrzynka to jest AUG. AUG już trochę droższy, 20 zł kosztuje. To już wiecie. Naprawdę drogo. 7 zł, no tak średnio bym powiedział, ale no nie, no nie. No, ta skrzynka ewidentnie nie. Mamy kolejną i chciałbym, żeby z tej właśnie coś dropo fajnego, bo naprawdę ładnie ta skrzynka wygląda. No i jest w miarę tania, 15 zł kosztuje. To nie jest jakoś drogo. No i dropi nam skinek za złotówkę. No tak bywa. Trzy skrzynki, no i mamy 14 zł. No nie, no nie, no nie tym razem. Tu jest w ogóle rabat 8%, też ta skrzynka jest bardzo ładna i też ta skrzynka ma fajne procenty, żeby tutaj sobie zarobić. W dodatku 8 zł, 35 zł, więc zawsze te 3 zł macie zaoszczędzone. No i za 5 tych skrzynek nam wypadł, czyli jakby 15 zł jesteśmy na plus. Spoko, spoko. No i jak tak jakby ciągle takie skinki tropało, to by było super. W ogóle jesteśmy tu w topie, ty. <laughs> Nikt tej skrzynki nie otwiera, tylko ja, patrzcie. <laughs> No spoko, no tak bywa. Ale skrzynka, powiem wam, że naprawdę super, nie? Weźmy sobie jeszcze trzy takie.
No spoko, skrzynka spoko. Skrzynka spoko, idzie coś z tego zarobić. Kawupki. Kolejna skrzynka to emeczka z tłumikiem. Tu już 35 zł jedna skrzynka, więc naprawdę ta cena już jest spora. No i patrzcie, i fajny skinek profitek. 42 zł za skinka. Super. Tutaj emeczka super oddała. 33 zł, więc też ten minus nie jest jakiś duży. Pamiętajcie też, że zawsze możecie sobie ulepszyć, jak wam na przykład coś takiego słabego dropnie, możecie pójść na upgrader i sobie po prostu ulepszyć. Pewnie tak za kilka dni powinien być upgrade, może szybciej, bo coś tam naprawiają chyba. W ogóle patrzcie, co mi teraz wyleciało. 430 monet ze skinkiem za 3 dyszki, więc to jest też spoko, a monetki też będą miały kluczową rolę na tej stronie, więc też zbierajcie sobie te monety, póki macie czas. I mamy kałaszka fajnego za 114 zł. No i wychodzi nam profit, więc super. Ej, ta skrzynka akurat spoko. AK-47, naprawdę spoko skrzynka, jak mam być szczery. Pamiętajcie też, że ja na tych odcinkach po prostu testuję skrzynki, wiecie, to nie jest tak, że każda skrzynka musi oddać, po prostu są skrzynki lepsze i gorsze. Wiecie, macie czasami lepszy fart, a czasami po prostu gorszy. Ostatnia skrzynka M4A4, zwykła emeczka, bez tłumika. No i teraz słabiutko wyleciało, choć w sumie... Ej, choć w sumie nie słabiutko, 83 zł, więc wszystkie jesteśmy na plus. Spoczko, spoczko. Też chyba goldzik wyleciał nam. 130 zł, więc to jest spoko. W ogóle za otwarcie też chyba mamy golda. A 200, ej, to jest, ta skrzynka jest naprawdę dobra. Ta za otwarcie skrzynki też mamy golda. No to za otwarcie nam daje 1000 golda teraz. I za 200 znowu wyleciał. Ej, no powiem wam, że tego się nie spodziewałem. <laughs> O, na przykład teraz patrz, 5 tych w plecy. No teraz znowu, a weźmy sobie 5. Stać nas na 5 skrzynek, odrobiliśmy się na tej skrzynce troszeczkę. O kurde, ale nam tu zoomowało na dół. Czerwony skinek. Chłopanie, no 359 zł, a daliśmy 280. Prawie stuwa na plus. Patrz, 4 stówy. 4 stówy zarobione. Ej, szczerze, naprawdę skrzynka M4A4. Super, bardzo dobra robota. Bardzo dobrze nam tutaj oddaje. Patrz, kolejne 180 zł. Ej, no spoko, spoko skrzynka. Jak mam być szczery, polecam skrzyneczkę. Polecam. 432 zł kolejne wpada. Ej, no powiem wam, że nie wiem, no ty, no tutaj jak tracicie to jakoś niedużo, a jak zyskacie to nawet i po 4-5 stówek, nie? No teraz mi się fart chyba skończył, ale wy pamiętajcie, żeby grać z głową, ja to na odcinek nagrywam, więc też sobie tutaj dla was otwieram, żebyście wy widzieli, jak to wygląda.
Dobra, ostatni raz sobie otwórzmy i będziemy kończyć odcineczek. Ostatnie otwarcie, pamiętajcie, żeby właśnie wchodzić na stronkę. Ładnie to wygląda. Jest oczywiście strona legalnie, nie jak tam inne stronki, bo <laughs> ostatnio się trochę posypało. Wszystko jest legalnie robione, legalnie tutaj możecie otwierać skrzynki, wypłacać i tak dalej. W ogóle tutaj nie mam żadnych skinów. Fajnie, tu widzicie profil otwartych skrzynek 4000 prawie mam. No i co? A jeszcze pamiętajcie, że macie też dzienny bonus. Dzienny bonus, codziennie macie darmową skrzynkę. Ja sobie otwieram ją za monetki, bo mam dużo tych monetek, a też no nie mam czasu, żeby zmieniać sobie awatar i tak dalej. No i też możecie wejść za darmo sobie skina zgarnąć, czy tam nawet kasę jakąś. Nie no, już chyba się nie da kasy dropnąć, już chyba tylko skiny. Choć w sumie no ta, tylko skiny. Na początku tu jeszcze dało się kasę dropnąć, bo pamiętam dropnąłem. Nie wiem, czy to będzie gdzieś tutaj w historii. Chyba nie będzie, ale no dropnęło, udało się dropnąć, słuchajcie. Kaskę z tej skrzynki, o chyba było. O widzicie, vouchery były. Nie wiem, czy to wrócą te vouchery, ale chyba skiny i tak są lepsze. No w sumie te vouchery to spoko, 50 groszy z darmowej skrzynki dropnąłem. Więc wiecie, naprawdę idzie na tej stronie zarobić. I tutaj 10 groszy z vouchera. Więc dobra, to by było na tyle. Wpadajcie na stronę, póki mało osób, póki macie szansę się wbić tu w topeczkę i tak dalej, więc to by było na tyle, siemano.